Ho, ho, ho! Witam Was bardzo serdecznie, kochani, w Mikołajkowy Szumiel Show. Dzisiaj rozmawiamy o świętym Mikołaju i sprawdzamy reakcję naszych dzieci, naszych najmłodszych ekspertów na niechciany prezent. Zapraszam! Dzieci kontra Andrzej! Jak to jest? Chcesz się zmierzyć ze mną?
Eryk kontra Andrzej.
O!
Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho! Cześć Julia!
Cześć.
Co u ciebie?
Dobrze.
Tak?
Dobrze.
A co słychać w Stanach Zjednoczonych?
Dobrze.
A w Anglii?
Dobrze.
A w Niemczech?
Dobrze.
A gdzie jest niedobrze na świecie?
Dobrze.
Wszędzie jest dobrze, tak? Ho, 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 dzień dobry!
Dzień dobry.
Wie, wie.
Tak, co słychać w Polsce?
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze. Dzień dobry, Eryk.
Dzień dobry.
Jak się masz?
Mam się świetnie.
Ho, ho, ho! A co w życiu słychać?
W życiu to e, tam byłem grzeczny, było fajnie. W szkole było wszędzie fajnie. Mama mnie zabierała do fajnych miejsc. Byłem na bazarze z tatą, mam dużo fajnych zabawek.
Kto to jest?
Święty Mikołaj.
Na pewno?
Na pewno.
Skąd wiesz, że to jest święty Mikołaj?
Bo to jest święty Mikołaj, widać.
No gdzie widać, że to jest święty?
Mm, mm, mm.
To są takie święte elementy, tak? A kto to jest to?
To jest też święty Mikołaj, tylko że on wcześniej był właśnie księdzem. Bo ja w szkole właśnie poszłam na wycieczkę, żeby poznać właśnie historykę świętego Mikołaja.
Księdzem był?
Dlatego się, dlatego ma święty.
A w jakiej parafii?
Mm, zapomniałam.
Mikołaj.
Mikołaj!
Na pewno to jest Mikołaj?
Tak.
Skąd wiecie, że to jest Mikołaj?
No bo ma worek i czerwony i pasek i jeszcze czapkę czerwoną.
Brodę.
Tak? Okej. A to jest kto?
I Król.
Kto?
Król.
Król.
Jaki król?
Król zwierząt.
Eee.
Król zwierząt. Jakich zwierząt?
E, E, kotków, piesków i tygrysich, i tygrysich, i tygrysich ko- krokodyli.
Kotków? Piesków? Domi... Tygrysi krokodyli. Mhm. Wiecie co, moi kochani? To jest prawdziwy święty Mikołaj. Zapamiętajcie go sobie.
Prawdziwy?
Prawdziwy. Kto to jest?
Mikołaj, który roznosi prezenty i jest super ekstra.
A kto jest to?
To jest król Francji.
Eryk, to jest właśnie prawdziwy święty Mikołaj.
Król Francji to święty Mikołaj? Nie!
A jakiego transportu używa święty Mikołaj?
Sań. E, worka.
W worku jeździ, okej.
Używa sań, które napędzają renifery.
Na pewno?
Na pewno.
Tylko sań?
I reniferów.
Tylko to? Mhm. A co teraz powiesz na ten temat?
<laughs> Mikołaj na desce.
Mikołaj. <laughs> Nie wierzę! Mikołaj płynie morzem. <laughs>
Ty przecież nie może rozdać prezentów. Zamoczą mu się.
Tutaj jedzie, tutaj płynie na desce surfingowej.
A gdzie płynie?
Do Polski! Do Polski, ziemi włoskiej.
Mhm. Dlaczego święty Mikołaj zawsze przychodzi przez komin? Co, nie może zapukać sobie do drzwi normalnie albo w dzwonek i sobie przyjść?
Nie może, bo wtedy by się zdemaskował albo otwiera...
Co zrobił?
Zdemaskował się.
Co to znaczy?
To znaczy, że ktoś go by zobaczył, ale on najbardziej by go chciał zobaczyć.
Mikołaj jest dyskretny, a w ogóle to jak on wyląduje na dachu, to by, so, to by się połamał, jakby zeskoczył z dachu na ziemię.
A masz list do świętego Mikołaja? Dobrze, dobrze. A jak myślisz, co takiego przeczytał ten święty Mikołaj w liście, że ma taką minę?
Że się ucieszył, że to jest takie...
Ucieszył się, tak?
Mhm. Że się ucieszył, że to jest takie tańsze.
Że tańsze jest, tak? No myślę, że bardzo się ucieszył.
Że będzie ktoś był grzeczny.
Przeczytał coś y, strasznego i jest zdziwiony, y, bo ma kupić coś, co naprawdę nie może, coś, co naprawdę jest y, strasznie mega drogie i elfy nie mają na to pieniędzy, ani nie umią tego wyprodukować.
No to teraz przeczytajmy twój list.
Mm. Tylko że druga strona to jest coś innego.
Strasznie długi ten twój list.
No.
Dobra. Będziesz czytać?
Pisałam.
Sama?
Nie, nie umiem, nie umiem.
Tak? Nie umiesz? No dobra, to ja. List...
Średnio.
Jeszcze co?
Średnio umiem.
Średnio umiesz. List do świętego Mikołaja od Julki. Drogi święty Mikołaju, przychodzisz do nas co roku. Chciałabym, żebyś mi w tym roku podarował. Dwukropek. Pierwsze. Scena Pet Shop.
Cena pet shopów.
Scena Pet Shopów. Co by to nie znaczyło. Samolot Lego Friends.
Tak. Tak.
Autobus Lego Friends.
<laughs>
Komputer i wypasioną komórkę w kolorze złotym.
No.
No musisz mieć komórkę, nie? Święty Mikołaju, byłem w tym roku bardzo, bardzo grzeczna. Tak?
Patrz.
Mhm. I postaram się w przyszłym roku być dwa razy grzeczniejsza. Tu jest serduszko, I love you i mamy drugą stronę.
Proszę bardzo. Mhm. Troszkę podgnieciony.
Troszkę pogniesiony. Dobra, zaczynamy. List do świętego Mikołaja. Rok dwa tysiące piętnasty. Dobre uczynki. Grzeczny, ubrałem choinkę, głaskałem kota, ładnie pracuję na zajęciach, świąt... sprzątałem po sobie, zrobiłem mamie kanapkę, ładnie się bawiłem z dziećmi. Złe uczynki. Biegałem po szkole, nie chciałem myć rąk, zjadać, zjadać obiadów i śniadań w szkole. Czasem kłóciłem się z rodzicami, nie chciałem ustawiać rano do szkoły. Zgadza się?
Zgadza się wszystko.
Mikołaju, proszę o pieska, konsolę do gier, rakietę, bo chcę jechać w kosmos. Dla innych ludzi proszę rozum, więcej pieniędzy dla biednych, chleb i mleko. I jeszcze pracę. Wszystko. Pomagałam mamie w domowych pracach. Byłam koleżeńska dla moich koleżanek i kolegów z klasy. Pomagałem mojemu bratu starszemu w lekcjach. Chciałabym poprosić świętego Mikołaja, żeby każdy człowiek na świecie, ten mały i ten duży, dostał prezent. Żeby wszyscy ludzie żyli z uśmiechem na twarzy i żeby się szanowali i żeby nie było wojen. Julka. Chciałem ci powiedzieć, że przez cały rok starałem się być grzeczna. Starałam się. Czasem kłóciłem się z Dominikiem, ale to normalne. Mhm. Na gwiazdkę chciałabym dostać śpiewającą lalkę Elzę z mikrofonem. Proszę też o dużo prezentów dla dzieci z domów dziecka. Bardzo dobrze. Świetnie.
Teraz moje.
Też mówię.
List do Świętego Mikołaja od Dominika. Drogi Mikołaju, bardzo dziękuję za prezenty, jakie dostałem w zeszłym roku. Co dostałeś w zeszłym roku?
E, puzzle Spidermana.
Mhm, dobrze. Na ogół jestem grzecznym dzieckiem, na ogół, ale czasami rodzice muszą przywołać mnie do porządku. Zgadzasz się z tym? No bo to jest twój list, prawda? W tym roku chciałbym dostać ciężarówkę policyjną Lego. Proszę jeszcze, żeby ludzie się nie kłócili i byli dla siebie dobrzy. Dominik, wspaniały list.
Mhm.
Julka, a teraz otrzymujesz, no Święty Mikołaj przekazał tobie wspaniały prezent. Proszę bardzo, masz, otwieraj, postaw sobie tu, tu postaw.
Dziękuję.
Ciągaj.
<laughs> Śrubokręt. Śru... <laughs> Zapomniałam.
Cieszysz się?
Mhm.
Otwieraj. Masz.
Co to jest? Co to jest?
No ziemniak. Cieszysz się?
<laughs> Nie!
Nie cieszysz się?
Nie, nie cieszę się z ziemniaka.
Dlaczego?
Nie chciałem nigdy mieć ziemniaka.
No teraz masz duży ziemniak, popatrz jaki duży. Wspaniały, no.
To wygląda jak jajo dinozaura. To jajo dinozaura! Wielkie nalezisko archeologiczne.
Co będziesz z tym robił?
Będę miał dinozaurka! Zro- zrobię mu gniazdko ze smoły, e, obtoczę pochodniami, e, położę go w wygodnym miejscu, przykryję kocykiem, położę go na poduszce jeszcze, e, dam mu, dam mu zabaweczki, dam mu wszystko, żeby tylko urósł mój dinozaur.
Eryk. Eryk, Eryk, czy ty kiedyś...
Jak się wykluję, to będę przy nim.
Otwieramy?
Tak.
Okej.
Oczywiście, jestem gotowa.
To jest dla Dominika. Proszę bardzo, otwieraj tutaj. To jest dla ciebie.
Chcę śpiewającą, nie folię. Nic nie dostałam.
Sprawdź.
A ja dostałem.
A
Nie dostałam.
A co to jest?
Nie chciałam tego. A co to jest?
A masz samochód?
Nie. Nie wiem.
Nie chciałeś tego?
To jest do
nie.
Dlaczego Święty Mikołaj coś takiego sprezentował?
czyszczenia szyby. To jest do czyszczenia szyby.
Mhm, przyda ci się? Co będziesz z tym robił?
Czyścił szyby.
Czyścił szyby?
Ja na pewno tego nie będę używała.
A co ty masz?
Co to jest?
Nie wiem.
Co to jest, Dominik?
Tata miał to.
Tata miał to. Ale to jest, popatrz, to jest y, taśma. Taśma do pomiarów, będziesz mógł teraz wszystko mierzyć. Spróbuj.
Mm-mm.
No, nie chcesz?
Nie.
A ty? Chcesz jej prezent? Proszę bardzo, popatrz, Dominik będzie miał dwa. Kochani, uwaga, uwaga, do końca roku dwa tysiące piętnastego nagraj swoim smartfonem krótki filmik, jak twoje dziecko otrzymuje niechciany prezent. Następnie ten filmik prześlij na naszą pocztę mailową z wiadomością: Hej Andrzej, dałem, dałem swemu dziecku niechciany prezent. Najzabawniejsze filmiki pokażemy w naszym programie, a dziecko z najlepszego filmiku zostanie zaproszone do naszego show. Powodzenia, hej!